Cześć, witam na swoim kanale. Jak widzicie, dzisiaj przy agreście. Dostałem dużo pytań o nawożenie agrestu. No i w tym filmie chcę Wam powiedzieć kilka słów na ten temat. Chcę Wam powiedzieć, jak to robić, kiedy, czym, no i dlaczego w ogóle nawożenie agrestu jest potrzebne. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zachęcam do subskrypcji kanału, do oglądania innych filmów, do polajkowania tego filmu. Jeśli chcesz, to możesz zostawić komentarz lub jeśli masz jakieś pytanie, to zadaj je w komentarzu, a na pewno na nie odpowiem. A teraz do tematu filmu, czyli agrestu. Agrest ogólnie jest krzewem dość łatwym w uprawie, nie wymagającym jakiejś wielkiej pielęgnacji, poza przycięciem i nawożeniem. Teraz właśnie marcowe nawożenie jest bardzo ważne, ponieważ dzięki niemu krzew będzie miał siłę na rozwój, na wzrost, na szybsze rozpoczęcie wegetacji. Tak jak widzicie, pąki już liściowe już zaczynają się rozwijać, dlatego jest to najlepszy czas na wykonanie nawożenia. Nawozić agrest w marcu najlepiej jest właśnie obornikiem. Jeśli nie macie dostępu do obornika naturalnego lub też ze względów estetycznych nie chcecie go stosować, możecie użyć taki to oto obornik granulowany. Jest to najbardziej podstawowy obornik, jest to obornik bydlęcy ze składem pokarmowym azotów 2%, fosforu 3%, potasu 2%, magnez 1,2. Tak więc wszystko to, co jest roślinie na początku okresu wzrostów potrzebne. Tak, ja używam obornika bydlęcego, wy możecie użyć również końskiego, czy też od pomiotu kurzego, czy też obornika kurzego. Tylko przy oborniku kurzym musicie pamiętać, żeby nie sypać go zbyt dużo, bo tam jest dawka azotu o wiele większa. Jak nawozimy? Ja przed nawożeniem zruszyłem tutaj ziemię na około 3 do 5 cm, w zależności od miejsca. Takie zruszenie ziemi jest bardzo ważne, ponieważ w chwili, gdy będziemy rozsypywać obornik, ja mam tutaj krzew nie za duży, więc myślę, że dwie garście w zupełności wystarczą.
Tak, dwie garści w zupełności wystarczą. I zagarnujemy ziemią. Dobrze jest miejsce, w którym rośnie agrest, przed nawożeniem odchwaścić, żeby nie nawozić czy to pokrzyw, czy to różnych innych roślin zielska. Nawozu nie rozsypujemy przy samej roślinie, tylko trochę dalej, żeby nam ten system korzeniowy się z każdym nawożeniem rozbudowywał, rozrastał. No i takie nawożenie obornikiem wykonujemy raz w roku. Można również jesienią rozsypać obornik naturalny, a następne nawożenie będzie już w okresie kwitnięcia, ale to do niego przejdziemy, jak będzie na to czas. Tak więc mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. A jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i zapraszam do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.